Dziś zwiedzimy willę szefa gangu Henryka Niewiadomskiego pod pseudonimem Dziad. Jest to ogromna willa o powierzchni tysiąca dwustu metrów kwadratowych z dwoma werandami oraz kilkunastoma salonami. Wybudowana w latach dziewięćdziesiątych przez biznesmena Tadeusza Maćkowiaka. Niestety w nocy z szóstego na siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wybuchł tutaj pożar, który między innymi pochłonął dach. Natomiast na zewnątrz znajduje się fontanna. Teraz jest już wszystko zniszczone. Witam przed opuszczoną willą dziada. Od razu przejdziemy do wewnątrz, bo tutaj może mnie być słabo słychać. Willa stoi przy drodze, przy dość ruchliwej drodze. I tak jak wspominałem na początku, pożar dotknął niestety piętro tutaj tego ogromnego budynku i dach jest w dużej mierze rozebrany, ponieważ się spalił, ta cała konstrukcja się spaliła. Tutaj mamy wejście. Jak widzicie, przecieka wszystko. Tutaj gdzie żyrandol, ładne zdobienia, płytki. Tutaj zejście do piwnicy, a tutaj wejście na piętro wyżej.
No i tutaj już tymi schodami nie wejdziemy, tak jak widać. Blacha, wszystko zawalone. Z roku na rok willa jest w coraz to gorszym stanie. Dużo takich zdobień było w pomieszczeniach. Jak na tamte lata bardzo ładnie wszystko tutaj wykonane. Tutaj tak by miało być w tym miejscu lustro, bądź jakieś drzwi zamurowane. Tutaj lustro prawdopodobnie. Tutaj drzwi zamurowane.
Henryk Niewiadomski nie mieszkał tutaj, w tej willi. Być może kupił tylko, aby zarobić później na sprzedaży, na zysku, ale ogólnie willa służyła jako miejsce spotkań biznesowych. Tutaj mamy duży kominek, bardzo duży kominek. Tutaj jest następne wejście do budynku. Ogromny talerz satelitarny i weranda. Mamy deszczową pogodę dzisiaj. I tak, tędy się wchodziło po lewo do ogromnego salonu z tym także dużym, ogromnym kominkiem. Jest tu dużo pomieszczeń. Mam nadzieję, że nie ominę jakiegoś, ale chyba trzeba będzie już udać się wyżej na piętro. Chociaż chyba tędy jeszcze nie szedłem. No, budynek już jest w bardzo złym stanie. Zachowały się tylko te płytki na podłodze, czy płytki na ścianach, ładne wzory. Tutaj łazienka, a łazienek było tutaj dość sporo. Nie wiem, czy tędy uda mi się wejść.
Góra budynku jest w bardzo złym stanie, dlatego to już teraz wszystko przecieka. Dach jest rozebrany, ponieważ, tak jak wspominałem, miał miejsce tutaj pożar. Zachowały się kominy, anteny. Tutaj właśnie następna łazienka. Mamy wannę, płytki. Wszędzie stoi teraz tutaj woda już.
Dziad urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Miał kantor oraz lombard. Handlował nielegalnie spirytusem. Wielokrotnie udzielał pożyczek znanym osobom. Między innymi pożyczył dwa miliardy starych złotych Maćkowiakowi. Tadeusz pożyczki nie spłacił. Pewnego dnia do jego firmy zawitali dwaj muskularni panowie. Przyszli odebrać dług. Ostatecznie Tadeusz i Henryk dogadali się. Dziad, dopłacając sto tysięcy dolarów Maćkowiakowi, przejął willę legalnie.
I tutaj następna łazienka. Patrzcie w ogóle, jakie te łazienki były duże. Tutaj także wanna, lustro potuczone. No i wszędzie teraz kawałki, kawałki tej blachy rozebranej z tego dachu.
I tutaj także to wygląda, jakby miało być wielkie lustro bądź zamurowane drzwi. Ogromna, piękna willa. Aktualnie oczywiście już nie tak piękna jak za tamtych czasów, jak na tamte lata, no, ponieważ tak jak widzicie, czas robi swoje. Jeszcze dewastacja osób, które przyczyniały się, także zrobiły swoje i ten duży, ogromny budynek jest już w bardzo złym stanie. Tutaj także po środku musiała być jakaś barierka. Na pewno także wykonana z kunsztem, jak na tamte lata. Czyli chyba tutaj coś pominąłem. Albo robię kółko. No tak, tam mnie nie było. I nie wiem, czy w ogóle jest możliwość teraz przejścia tam. Chyba że którędyś tu naokoło. Jeszcze zachował się parkiet. Nie tylko w tym pomieszczeniu, ale w kilku pomieszczeniach mamy parkiet. No raczej się tam nie dostanę do tamtego pomieszczenia. Tędy nie przejdę. W prawo. Więc została nam piwnica. I przejdziemy jeszcze po placu.
Tutaj byłem oczywiście, ale chciałem przejść naokoło i tędy. Tędy to nie wiem, czy dostanę się tam. Dobra, jesteśmy w piwnicy. Też jest dość sporo tutaj tych zakamarków pomieszczeń. Tutaj mamy duży garaż. Tutaj jest taki specyficzny zapach jakichś olei, smarów. To była lampa, jarzeniówka. No tu mamy regały. Niestety żadnych informacji jak na razie nie znalazłem z czasów funkcjonowania tego budynku. Czy to jakichś papierów, czy czegoś w tym stylu. Tutaj także zapach jakichś smarów.
Słyszałem, że tutaj w tych niektórych pomieszczeniach piwnicznych mogły znajdować się jakieś agregaty prądotwórcze. Gdyby zabrakło prądu. A tu mamy schody jeszcze takie drewniane. Więc dobra. Tu byłem. Tutaj mamy zalane częściowo pomieszczenie. Tutaj jest dość ostry zapach. Wszystko zalane, pleśnie. W takich pomieszczeniach nie powinno się za długo przebywać. Wyjdę na zewnątrz z tamtej strony. Przejdziemy sobie tędy.
Dobra, jestem na zewnątrz. Jeszcze oczywiście przejdziemy sobie tu trochę po terenie i te garaże. Teraz wszystko zarośnięte, opuszczone. Ale tak to jest z takimi posiadłościami należącymi do przestępców. Jeszcze zajrzymy do tego budynku obok, ale to za moment. Tutaj mamy fontannę, o której wspominałem. Tak jak widzicie, tyle z niej zostało. Też już w nie najlepszym stanie.
Na wprost łazienka z wanną. Jakie te szybki takie w ogóle w drzwiach. Jak to ładnie wygląda. A tutaj tak zaglądam, czy nikogo teraz tutaj nie spotkam, bo oczywiście mogą tutaj przebywać osoby bezdomne. No tutaj już mamy jakieś gazety z roku dwa tysiące drugiego. Tutaj nie wiem, książka telefoniczna, faks czy instrukcja obsługi faksu w języku rosyjskim chyba. Znacie język rosyjski, możecie przetłumaczyć, co tutaj pisze. A tutaj kuchnia zagracone, więc ciężko tutaj się dostać. Kuchenka, zlew, lodówka. Aktualnie graciarnia. Ale jeszcze bym zerknął sobie na te papiery, które leżą tu przede mną.
Dziad wynajmował ten ogromny dom Rosjaninowi, jednak nie płacił on za wynajem, dlatego został wyeksmitowany. Wracając do historii Henryka Niewiadomskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został zatrzymany pod zarzutem kierowania zorganizowaną grupą przestępczą oraz przemyt i handel narkotykami. Natomiast w dwa tysiące pierwszym roku skazano go na siedem lat pozbawienia wolności za podżeganie do zabójstwa i zlecenie napadu. Uniewinniono go jednak z zarzutu kierowania gangiem. Miał brata Wiesława, pseudonim Wariat, oraz dwóch synów, Pawła, pseudonim Mruwa, który był jego prawą ręką, oraz Roberta, pseudonim Sucha Łapka. Mruwa został zastrzelony w sierpniu dwa tysiące siódmego roku. Miał trzydzieści trzy lata. Natomiast dziad zmarł zaledwie dwa miesiące później w zakładzie karnym w Radomiu trzydziestego października dwa tysiące siódmego roku, dostając najprawdopodobniej wylewu krwi do mózgu.